Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o perfumach, które zdobywają komplementy. No i witam Was w pierwszym filmiku w nowym roku, bo tak planuję to zamieścić. Mam nadzieję, że jesteście pełni perfumowej energii, że zabawa sylwestrowa się udała, więc wskakujemy już do tematu. Oczywiście zapraszam serdecznie do subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bardzo, bardzo mi to pomaga, bardzo lubię rozwijać ten kanał, patrzeć, jak rośnie, zdobywać coraz to nowych, wiecie, subskrybentów, coraz to nowych widzów. Im więcej Was tutaj, tym radośniej i tym więcej szans na rozwój. I też zapraszam do subskrypcji mojego anglojęzycznego kanału. Jeżeli jeszcze nie wiecie, taki kanał też prowadzę i jest to oczywiście też kanał perfumowy, także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Tam choćby subskrybujcie, jeżeli nie mówicie po angielsku, jeżeli nie rozumiecie, to chociaż subskrybujcie, zostawcie jakiś ślad po sobie, nawet jakąś emotkę pod filmikiem, coś takiego, żeby coś się działo. No a my zacznijmy z dzisiejszym tematem. No i tutaj Wam powiem, jak zawsze powtarzam, ja nieczęsto otrzymuję komplementy perfumowe. No być może jest to też spowodowane tym, że pracuję z domu głównie. No i nie ma mnie kto wąchać, mówiąc kolokwialnie, więc no, te komplementy się nie zdarzają raczej, bardzo rzadko. No jeżeli jakiś komplement się zdarzy, to oczywiście ja go pieczołowicie przechowuję w banku pamięci. No i tak sobie wygrzebałam właśnie te komplementy, które usłyszałam na temat zapachów, które nosiłam i tutaj Wam przedstawię, jak to wygląda. Ale też pomyślałam, że pozbieram zapachy, za które kogoś pochwalono, czyli słyszałam po prostu, że ktoś komuś powiedział, że o, ładnie pachniesz. No i to są właśnie takie komplementy, które osoby z mojego bliskiego otoczenia zebrały, także tutaj mam wszystko spisane. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Ten filmik już się pojawił na anglojęzycznym kanale też, no ale tam ogląda mnie o wiele mniej osób, więc tutaj taką polską wersję też chciałam zamieścić. No więc pierwszymi dwoma zapachami, które były najczęściej chyba komplementowane u mnie, jeżeli o mnie chodzi, no to jest marka Chanel. Tak jak ja Wam powiedziałam, mi się wydaje, że po prostu Chanel dobrze się zgadza z moją skórą, nie każdy lubi zapachy z tym DNA na sobie. Natomiast ja bardzo lubię, bardzo się czuję elegancko, klasowo i no myślę, że też to dobrze wybrzmiewa i ludzie zauważają. No i tak jak Wam mówiłam wielokrotnie, Chanel numer 5, ona zebrała naprawdę zadziwiającą ilość komplementów i to nie tylko od starszych osób, nie myślcie sobie, Młodsze osoby nawet ode mnie komentowały, że bardzo, bardzo ładnie te perfumy pachną. Oczywiście te osoby nie wiedziały, co to jest. Zdziwienie jest, kiedy mówię, że to Chanel numer 5. Także zależy, jak ten zapach gra z Waszą skórą. To po pierwsze, po drugie, czy Wy wytrzymujecie z tym zapachem. Jeżeli nie z klasyczną piątką, możecie popróbować, to możecie spróbować wersji Eau Premiere. Ja tak właśnie zaczęłam, że była wersja Eau Premiere, ja sobie ją przetestowałam i spodobała mi się. Natomiast później dostałam piątkę i ją zaczęłam używać i muszę Wam powiedzieć, że ona mi się lepiej podoba niż Eau Premiere. Jeżeli miałabym wybierać między Eau Premiere czy wersją L'Eau, to wolę wersję L'Eau jednak. Wolę wersję L'Eau i wolę tą klasyczną piątkę. Także no, muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo niedoceniony zapach. Zapach ikoniczny, ale na którym mam wrażenie czasem wieszają psy. Niesłusznie, także przetestujcie sobie, jeżeli jeszcze nie testowaliście Chanel numer 5, dużo komplementów. I kolejny zapach, no oczywiście, oczywiście, nieśmiertelna Coco Mademoiselle, tutaj w wersji Intense. Naprawdę bardzo wiele osób, jak nosiłam czy to klasyczną, bardziej zdobywałam komplementy na temat klasycznej Coco Mademoiselle, bo wtedy tak właściwie ja nosiłam ją do biura, czy gdzieś na takie, wiecie, wyjścia, to wtedy ją miałam. No Mademoiselle nabyłam już w momencie, kiedy miałam ten home office, więc trudno powiedzieć. No natomiast jest to DNA, które wiele ludzi rozpoznaje. Ja swego czasu też byłam w ogóle kojarzona z tym zapachem, właśnie z tą zwłaszcza klasyczną Coco Mademoiselle, bo no, nosiłam ją dosyć często, miałam wtedy o wiele mniej perfum, a były to takie perfumy, które nigdy mnie nie zawiodły, dwa psiki i wystarczy. Natomiast teraz słyszę niepokojące głosy, że no, Coco Mademoiselle została zreformułowana i już ta trwałość nie jest taka nuklearna, a więc no nie wiem co to dalej będzie, bo jest to moje ulubione, jedno z ulubionych DNA zapachowych. No absolutny klasyk. No ja wybrałam wersję Intense właśnie z tego powodu, że chciałam, żeby to jeszcze intensywniej pachniało, jeszcze mocniej. Ja Wam powiem taką śmieszną rzecz, że w ogóle ta wersja Intense bardzo mi przypomina w ogóle swoim klimatem pierwszą wersję Coco Mademoiselle. Ja pamiętam, że właśnie pierwsza wersja Coco Mademoiselle, jak gdzieś tam na początku lat 2000, chyba w 2001 wyszła, ona tak pachniała. Także <laughs> wersja Intense, wiecie, zreformułowali chyba klasyka, zreformułowali tą podstawową wersję i później, wiecie, po paru latach wypuścili wersję Intense. Nie wiem, no takie tutaj może teorie spiskowe, ale to mi pachnie tak jak tamta, wiecie, sprzed reformulacji, przynajmniej na mnie. Także to jest to. Kolejnym zapachem, za jaki otrzymałam komplement, jest Scandal Jean Paul Gaultier.
To pamiętam, że zostało mi powiedziane, że ładnie pachnę. No to jest słodziak nad słodziaki, jak wiecie, ulepny dla niektórych, miód, kwiat pomarańczy, jakiś tutaj owoc jest prawdopodobnie. Ja bym stawiała na jakąś wiśnię, taką ciemną, likierową. Humoropoprawiacz mój, no tak jak mówię, bardzo lubię ten zapach, tutaj już się nie będę nic więcej rozgadywała na ten temat. No i fajnie, że jakiś komplement usłyszałam na jego temat, także to jest Skandal. Kolejne dwa zapachy znów z tej samej marki. No i o dziwo są to zapachy, za które nie powinno się otrzymać komplementu. Nawet tutaj na temat tego jednego zapachu ostrzegano mnie, że trzeba uważać, jak wychodzicie w publikę, że tak powiem. T-Rex od Zoologist. No tutaj będę mówiła oczywiście o ćmie i o T-Rexie. No, powiem Wam, że faktycznie tak się zastanawiałam, czy ten zapach, no bo ja go bardzo lubię, ale no nie wiem, jakie jest postrzeganie w ogóle ludzi, jeżeli chodzi o ten zapach. No więc tak, T-Rex też zdobył komplementy od mojego kolegi, co też się zadziwiłam, bo on bardziej lubi takie świeższe zapachy, ale zdobył komplement. Fryzjer powiedział mi, że bardzo ładnie pachnie, w ogóle powiedział, że takim bogatym, dostojnym kadzidłem, więc to też fajnie wiedzieć, jak ktoś odbiera ten zapach, bo dla mnie to jest na przykład palone drewno, no tutaj też jest kadzidło, ale widzicie, co nos to inaczej odbiera. Mój mąż bardzo lubi ten zapach, więc tutaj też go zaliczam do komplemenciarzy, <laughs> mówiąc tak bardzo, bardzo potocznie. No, także muszę Wam powiedzieć, że nie spotkał się jeszcze, jak nosiłam ten zapach, z żadną negatywną opinią, albo być może ktoś nie ma zdania, albo nie przeszkadzał ten zapach, a jeżeli cokolwiek było mówione, to było to pozytywnie, więc no zdziwiłam się. No i tutaj ćma, no ale jeżeli chodzi o ćmę, to tutaj chcę powiedzieć, że zazwyczaj jak mam ćmę na sobie, to po prostu mój mąż mówi, że ładnie pachnę i to się powtórzyło nie raz, nie dwa, także no tutaj uznaję też ćmę za taki zapach, który mojego męża komplementy wywołuje, no ale tutaj nie uznawałabym ćmy w kategoriach takiego uniwersalnego komplementołapacza, bo my z moim mężem mamy dosyć taki charakterystyczny styl w ogóle chyba ze wszystkim, mam wrażenie, nam się często podobają rzeczy unikalne, inne zupełnie niż takie, wiecie, które się podobają wszystkim wokół, także tutaj też to trzeba brać pod uwagę. No on, jeżeli chodzi o zapachy, jest bardzo wybredny, a ćma mu się podoba, więc myślę, że tutaj, no dlatego ją włączam, bo to jest takie dosyć nietypowe, żeby zapach mu się podobał jakoś tam specjalnie. Kolejnym zapachem, za jaki usłyszałam komplement, no i koleżanka sobie aż go kupiła do tego stopnia, no niestety już to jest zapach wycofany, Roberto Cavalli, Gemma di Paradiso. No jak widzicie, ja zużycia nie mam zbyt dużego, bo powiem szczerze, że mi szkoda jest tego zapachu.
No to jest bardziej tropikalna wersja Caroliny Herrery Good Girl, mam wrażenie. Ale jest to bardzo podobny zapach do Good Girl. On też podobnie trwa, podobnie projektuje, naprawdę trwałość, projekcja, rewelacja. No i koleżanka kupiła ten zapach i też bardzo dużo komplementów otrzymywała za niego. No także jest to przepiękny, myślę, że to jest to najlepszy zapach z tej serii Paradiso, przynajmniej dla mnie. Bardzo ciężko dostępny obecnie. Spróbujcie być może na stronie Roberto Cavalli, bo wiem, że tam się czasem pojawiają, ale no Roberto Cavalli Gemma di Paradiso. No i właśnie powiedziałam o Good Girl. Ja ją w końcu mam w swojej kolekcji. Tak jak wiecie, jest to prezent od męża. No i też muszę powiedzieć, tutaj ją dodać do tej listy. Ona się na tej liście nie pojawiła, co na anglojęzycznym kanale została wrzucona, no bo jeszcze nie miałam i nie wiedziałam. Nie miałam Caroliny Herrery i nie wiedziałam, że generuje komplementy. O tak chciałam powiedzieć. Jest to klasyczna wersja. No i ona też jest bardzo komplementogenna. To jest bardzo taki wieczorowy, elegancki zapach. To jest taka, no wiecie, to jest bardziej tropikalne, to jest bardziej takie wieczorowe, chociaż to na wieczór też jest rewelacja, bo bardzo długo się trzyma, na jakieś wesela letnie czy coś takiego. No to jest też rewelacyjny zapach. Jakoś mi to tak przypomina, nie wiem, ja bym to tak nazwała, tą Carolinę Herrera Good Girl, że to jest taki klasyk, jak Dior, taki Dior Addict naszych czasów, o. Mogę to tak nazwać, być może ktoś się ze mną nie zgodzi, ale no uważam, że tak jest. No Addict oczywiście też jest klasą samą w sobie, natomiast tutaj mówię o zapachach, które wywołały jakieś komplementy, jakieś reakcje. No i była to Good Girl, no w sumie bardzo fajnie i też wiele czytałam na temat tego, że właśnie to jest zapach bardzo często komplementowany, czy to przez kobiety, czy to przez mężczyzn, uniwersalnie podobający się. No i no co nie oszukujmy, schlebiający masowym gustom, ale muszę się przyznać, że tutaj ja też przepadłam, jeżeli o niego chodzi. No i parametry ma świetne, to też bardzo na plus, bo gdyby te parametry nie były świetne, to nie byłabym aż tak zachwycona. No ale tutaj muszę przyznać, że rewelacja, jak dla mnie przynajmniej. Kolejnym zapachem, za jaki otrzymałam komplement, i to też o dziwo, Vintage Youth Dew od Estee Lauder. Ja pamiętam, że go nosiłam w ubiegłym roku na Wigilię, w sensie, wiecie, 2021. To zaraz już tutaj mi się będą wszystkie lata myliły, jeżeli o to chodzi. No i usłyszałam, że bardzo przyjemnie pachnę, także no to też jest taki zapach w stylu bardzo klasycznym, bardzo vintage styl klasycznego opium od Yves Saint Laurent. Także no musicie lubić takie zapachy, ale ja absolutnie bym się jego nie obawiała i myślę, że takie klasyki też są bardzo fajne na takie rodzinne okazje właśnie, bo gdzieś tam ludzie są zaznajomieni, mam wrażenie, z tym DNA zapachu, także Youth Dew od Estee Lauder. No i kolejnym zapachem będzie zapach, którego ja nie mam, no i którego ja nie nosiłam, ale właśnie słyszałam, że osoba ta otrzymała komplement, no i to jest Elizabeth Arden i mówię tutaj o perfumach mojej teściowej.
Które za każdym razem, ja tutaj Wam chyba wspominałam, które za każdym razem, kiedy tam jesteśmy u nich, albo jeżeli teściowa nosi, to ktoś przy nas powie, że pięknie pachną, albo sama teściowa chwali się, że dostała komplementy i to naprawdę jest komplementów na tony. Ludzie sobie zapisują nazwę tego zapachu i się pytają, gdzie został kupiony, co to jest za zapach. Jest to Elizabeth Arden Red Door. I jeżeli lubicie narkotyczne białe kwiaty, żółte kwiaty, z troszkę takim retrosznytem, bardzo mocne, bardzo narkotyczne, to Red Door jest zapachem dla Was i faktycznie muszę powiedzieć, że ogon, jaki zostawia w ogóle za sobą ten zapach, jest absolutnie fantastyczny. No jak wiecie, ja bardzo lubię zapachy w tym stylu, więc bardzo mi się podoba. Jest to po prostu ogromna nuklearna chmura kwiecia. Jeżeli się tym spsikacie, no będzie Was czuć na drugim końcu miasta. Nie no, żartuję, ale bardzo, bardzo mocny jest to zapach i bardzo, bardzo komplementogenny, także no tutaj nigdy ja tyle nie dostałam komplementów na temat zapachu, więc troszkę zazdroszczę. No ale wiecie, może też co skóra, to inaczej ten zapach podbija, inaczej ten zapach projektuje na każdym, także tutaj daje znać. No i teściowa też otrzymywała komplementy, jak miała Elizabeth Arden również, Fifth Avenue. Też bardzo ładny zapach, bardzo pięknie projektujący i układający się, także tak tylko wspominam. Kolejnym zapachem jest zapach, jaki miałam, jaki nosiłam i jaki ja nie otrzymałam ani jednego komplementu. Za to moja koleżanka z pracy nosiła też ten zapach i go miała, bo ja kupiłam właśnie go, dowiedziawszy się, co ona nosi. Jest to Zara Orchid i to jest ta Zara taka, wiecie, w tych kwadratowych, tych, wiecie, sześciennych buteleczkach, czyli ta seria taka zarowa, taka typowo. Ja za tą serią nie jestem szczególnie, bo ona dla mnie ma jakiś taki tani podton. Natomiast Orchid i Gardenia to są takie dwa zapachy, które wyróżniają się spośród tej całej serii i pachną fajnie, nie pachną tanio. Gardenia pachnie bardzo podobnie do Black Opium. Moja teściowa też ma właśnie Zarę Gardenię, bardzo ładnie też na niej pachnie. Natomiast ja tutaj mówię o Zarze Orchid, bo koleżanka jak miała właśnie ten zapach na sobie, to też wielokrotnie byłam świadkiem, że właśnie jej pytali, czym ona pachnie. A więc no nie wiem, no mi się nie udało, ja żadnego komplementu nie dostałam, natomiast koleżanka dostawała nagminnie komplementy. To jest taki świeżo-kwiatowy zapach, no taki bardzo przyjemny, troszeczkę w stylu jak dla mnie klasycznej Chloe. Absolutnie nie jest to ten sam zapach, ale gdzieś tam w stylu. On ma taką świeżą różę, jakąś tam porzeczkę, taki wiecie, mokry, chrupiący, czyściutki, krystaliczny, ale też z pazurkiem, z pieprzem.
Także no polecam, jeżeli chodzi o to. Kolejnym zapachem jest M. Micallef Glamour. No i tutaj za każdym razem, jak na spotkanie z koleżankami ubrałam, to jedna z koleżanek zawsze mnie pytała, czym pachnę. Myślała w ogóle, że to jest Sì od Armaniego, ale no nie, tutaj raczej DNA dla mnie jest podobne do Aliena, ale być może na mojej skórze jakoś to się tak układało gdzieś tam z powietrzem i no po prostu było i pachniało trochę jak Sì. Także mówię, że Micallef Glamour to też jest potencjał na komplement. Kolejnym zapachem jest zapach, jakiego już właśnie nie mam w swojej kolekcji, ale zdobyłam komplement i była to Diva od Emanuela Ungaro. Jak wiecie, ja ten zapach niestety z bólem wielkim serca musiałam sprzedać, bo on zaczął mnie strasznie drażnić. Ja kiedyś przesadziłam z jego aplikacją po prostu, czyli moja własna głupota, i on mnie tak zmęczył w ciągu całego dnia, bo zaaplikowałam go sporo rano i on do samego wieczora tak mocno siedział i to była zima, nieważne, tak mnie zmęczył, że no nie mogłam później już do niego, nie chciałam wracać. Jak za każdym razem pomyślałam, że miałabym się nim spsikać, to no, po prostu nie chciało mi się tego robić, bo bym czuła, że bardzo mi przeszkadza. No i taka była właśnie historia z Divą moja. No Divę bardzo lubiłam, bardzo mi się spodobała, jak pierwszy raz powąchałam, no ale później w miarę noszenia niestety nie zgadzała się ze mną i z moim nosem, także musiała odejść do kogoś innego. No natomiast muszę Wam powiedzieć, że właśnie jeszcze był czas, kiedy nosiłam Divę do biura, kiedy normalnie w biurze pracowałam i koleżanka właśnie powiedziała, że bardzo ładnie pachnie i że w ogóle Chanel numer 5 bardzo ładnie się na mnie układa, a ja miałam wtedy na sobie Divę. No i właśnie powiedziałam, że to nie Chanel numer 5, ale Diva. No Diva dla mnie ma typowo taki chanelowy sznyt. Ona nawet mi przypomina trochę klasyczną Coco od Chanel, tą właśnie z lat 80. No i ten sam perfumiarz, który stoi za Coco, stoi też za Divą, a więc tutaj być może, no nie, myślę, że nie bez kozery to porównanie do Chanel, także Diva. Kolejnym zapachem jest Angel Nova i to już jest ostatni zapach z listy, no i też to jest zapach mojej koleżanki. Angel Nova jest bardzo ekspansywny, bardzo intensywny, no ja doceniam to, jeżeli chodzi o ten zapach, to bardzo to doceniam. No i za każdym razem jak koleżanka do nas przyjdzie, to jak nawet wyjdzie, to jeszcze tego Angela Novę czuję w pokoju ogólnie i też właśnie mówiła, że bardzo dużo komplementów za niego dostała. Ja mam wrażenie po prostu, że jeżeli ktoś ma generalnie szansę wyczuć nasze perfumy, to tym większe prawdopodobieństwo, że zdobędziemy komplement, no bo jeżeli nas nie czuć, no to co? No to nie zdobędziemy żadnego. Znaczy ja wiem, że perfum teoretycznie nie nosi się dla komplementów, no ale koleżanka zdobyła za Angel Nova, nie dziwię się, bo przepięknie na niej pachną. Także to byłoby na tyle. Dajcie mi znać, jakie Wasze zapachy zdobyły najwięcej komplementów. No tak jak mówiłam, no teoretycznie nie nosimy dla komplementów, nosimy niby dla siebie, No, ale czasem by było fajnie, czasem jest miło po prostu usłyszeć, że coś ładnie pachnie, zwłaszcza jeżeli jesteśmy perfumoholikami, to ja mam wrażenie, że takie osoby jak my bardzo oczekują takiego, wiecie, że o, a i jeszcze chciałam wspomnieć o jednym zapachu, takim bonusowym w sumie. Ostatnio jak byłam na Christmas Party w grudniu, to koleżanka powiedziała, że MFK Oud Satin Mood bardzo ładnie pachnie, bo ja wtedy ten zapach miałam na sobie właśnie na Christmas Party i powiedziała, że właśnie mam piękne perfumy. Tylko że ta koleżanka wie, że ja mam hopla na punkcie perfum i że mam kanał na YouTubie, także nie wiem, czy to było tak powiedziane, wiecie, znaczy no miłe to było oczywiście, tylko wiecie, no zastanawiam się, czy po prostu zauważyłaby, gdyby nie wiedziała o tej całej otoczce, ale zauważalny był Oud Satin Mood, podoba się, także tutaj też do swojego kajecika możecie zapisać, także dawajcie mi znać, jakie są Wasze komplementowane zapachy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!